Witam serdecznie i zapraszam na mój nowy film. Głos jeszcze zachrypnięty. No cóż, dopadło mnie chorubsko i niestety nie mogłam kręcić dla Was filmów. Bardzo mi tego brakowało, muszę wam powiedzieć. No, ale już jestem i mam nadzieję, że już jakoś to pójdzie. Ale jak to mówią, nieszczęścia chodzą zawsze parami. Właśnie 3 dni temu. Przygotowywałam film, który chciałam Wam właśnie pokazać, wyświetlić, i tam właśnie mówiłam o tych początkach, że się źle czuję i tak dalej, byłam w aptece. No i ten film przygotowałam, i tego dnia miał wyjść po prostu. No ale cóż, okazało się w trakcie przesyłania, że przekroczyłam limit internetu. Jaki limit? Wydawało mi się, że mam bez limitu. No ale okazało się, że nie, no ale byłam już taka chora temperatura, że już dałam sobie z tym spokój i po prostu zostawiłam. Ale wczoraj już dzwoniłam do operatora, no i, i obiecano mi ten internet już dzisiaj, no zobaczę, czy uda mi się wgrać. A, a takie moje wyjaśnienie stąd się wzięło, że po prostu, no, ten film, na tym filmie są obrazy z poprzednich dni, więc chcę, żebyście wiedzieli, że że po prostu był nakręcony właśnie wcześniej. No, ale tam napracowałam się trochę, no i wiadomo, no, ujęłam już życie róży, losy róży, więc chciałabym, żebyście to obejrzeli. Mam nadzieję, że teraz już mi pójdzie sprawnie i zacznę już sprawnie te filmy nagrywać. Cóż, życzę Wam wszystkiego dobrego. Zdrówka, dbajcie o siebie. Na razie. Witam się z Wami 29 sierpnia, we wtorek. Jest spadek, spadek temperatury, to taki znaczący spadek, no ale... Tak jest, jest w tej chwili 11 godzina, jest 15 stopni, odczuwalne 14, zachmurzenie 100%, widzicie cały czas taka mżawka pada i w tej chwili też. Szansa opadów jest 50%, ale tu już od rana cały czas coś tam mszy. Tak spokojnie, ale cały czas... Taki kapuśniaczek leci z nieba. No i cóż, najcieplej będzie o 12, czyli za godzinę 16 stopni, a później znowu z godziny na godzinę ochłodzenie jakość powietrza dobra. No i faktycznie zdecydowanie chłodniej. A ja jestem lekko przeziębiona. Na pewno słyszycie zmianę w moim głosie. No, ale takie są też i uroki życia. Miłego dnia Wam życzę. Dzisiaj takie szybkie zakupy z koszyczka. To są zakupy zrobione w Żabce, bo obok jest apteka. Byłam w aptece, tak jak słyszycie, mam zmieniony głos, więc byłam po No i kupiłam sobie trzy saszetki gripexu w nocy, brałam aspirynę, też troszeczkę mi pomogła. No i kupiłam tak na szybko pomidory, osełkę masła, cytrynę no kupiłam sobie pomidorową taką, bo mam ochotę, no, śmietanę 18, ser salami. No jak dobrze, że wczoraj kupiłam, też mam i, i pierogi z mięsem, także nie muszę dzisiaj nic gotować. Ale tak wczoraj już czułam, że coś z tym gardłem nie tak, więc zabezpieczyłam się na taką akcję W, jak ja to mówię, na wszelki wypadek. No i teraz cóż, no angin do ssania, no i nawadniać to gardło. Ja wiem czym to, jaka to jest przyczyna. To jest przyczyna od gazowanej wody, od żywca strój, on jest mocno gazowany. Jak byłam na występie Krystyny Prońko, więc poszłam sobie, tam jest taki sklep Darka niedaleko i kupiłam wodę gazowaną, taką do torebki i wsiłam z tym gazem, nie było takie, jakieś łagodniejsze. No i tak w ten sposób sobie się delikatnie mówiąc załatwiłam. No ale cóż, nieraz i tak bywa. Życie Róży, tekst Maria. Staś przyglądał się jej wonie i stwierdził, że dzisiaj dużo lepiej wygląda. Ustąpiła bladość z jej policzków i wyraźnie była ożywiona i zadowolona. Zadowolona z postawy ich wszystkich, dawali z siebie dużo. Staś pomyślał o tych ludziach, którzy zmagają się z chorobami, trudnościami dnia poprzedniego w pojedynkę samotnie stawiając czoła przeciwnościom losu. Najlepszym przykładem jest Róża. Ileż ona musiała przejść, pomyślał. Zapamiętał ją z parku, jako niedostępną, nieznajomą, ba, ona była tak zatopiona w swoich myślach, że nie widziała nikogo dookoła. Kiedyś się przysiadł do niej na ławeczkę i powiedział: "Dzień dobry." Odpowiedziała jakoś tak mechanicznie, odruchowo. Oczy jej były nieobecne. Dobrze, że odnalazła dawnych swoich znajomych z pracy, będzie jej lżej iść przez to życie. Tatku, a coś ty taki zamyślony? Zapytała Ela, przerywając rozmowę z Iwoną. Nieraz przyjdą jakieś takie myśli, z którymi trzeba się rozprawić, powiedział i zapytał. Jak tam obiad smakował? Twój rosół stawia mnie na nogi, odpowiedziała Iwona. A ja uwielbiam twoje gotowanie, dodała Ela. Wszystkie dania smaczne, a i tak rosół wyjątkowy. A gdzie Marek? zapytał Staś. Zaraz zejdzie, za moment. W każdym razie tak powiedział i pewnie tak będzie, powiedziała Ela. I nie pomyliła się. Marek energicznie wparował do kuchni. Już od progu wniósł wraz z sobą dobrą energię. Pełen sił witalnych, uśmiechnięty pomyślał Staś. On jest tu potrzebny, wręcz niezbędny. Co tu robić, jak go zatrzymać, pomyślał? Marek jakby wyczuł pragnienie Stasia. Odwrócił się w stronę ojca i powiedział. Zostaje na dłużej. Zadowoleni. W kuchni podniósł się rwetes. Ela piszczała z radości, a i Iwona wyraziła swoje zadowolenie. To cudownie, jak ci się udało tego dokonać? No ma się te wejścia, odpowiednie chody, zażartował Marek. Staś poklepał go po ramieniu i powiedział, słuszna decyzja. Siadaj do stołu, zjesz obiad. O tak, zgłodniałem. Ty zawsze jesteś głodny, zażartowała Ela. Jesz ciągle jesz, a chudy tryblasz z ciebie. Powiedziała, co wiedziała. Odpowiedział. No, siostrzyczko, niedługo pożegnasz się ze swoją figurką. Teraz musisz jej za dwóch. Dodał. Ela się roześmiała. Bo to kiedyś tak się mówiło. Teraz jest mowa o racjonalnym odżywianiu. Tak, tak, dodała Iwona. Ważne jest, żeby w pokarmach było wszystko, co potrzebne do rozwoju. Tymczasem u róży panował spokój. Tak, jak to zazwyczaj u niej bywało. Tym razem jednak ta cisza dzwoniła jej w uszach. Była jakaś niespokojna, tak jakby czekała na coś albo na kogoś. Zadzwonię do Irenki, pomyślała. Ona nie dzwoni, coś nie tak, albo ja jestem przewrażliwiona. Może najzwyczajniej w świecie nie ma czasu. I tak było. Okazało się, że Irenka załatwia na mieście sprawy niecierpiące zwłoki, ale będzie, wracając, wstąpi, obiecała. I to już jest coś: nadzieja i oczekiwanie. Jedno z drugim się splata, pomyślała róża, i ruszyła do kuchni. Przygotuje coś pysznego i ręka uwielbia swojskie jedzenie, ale jak twierdzi, nie ma czasu na piscenie. Może kiedyś to się zmieni? Ciąg dalszy nastąpi i tradycyjnie dziękuję za pisanie i zapraszam.